Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdziemy się w Rumunii, żeby przebudować klasyczny klub dla mojego kanału z tego kraju, CFR Cluj, drużynę, z którą mam wiele pozytywnych wspomnień, jeśli chodzi o przebudowy. I miejmy nadzieję, że w tym epizodzie będzie podobnie. Jeśli chodzi o tą drużynę w prawdziwym życiu, to w sezonie zasadniczym zajęli drugie miejsce w lidze rumuńskiej, ale po playoffach spadli na trzecie miejsce, więc nie był to ich sezon marzeń. My zdecydowanie ten wynik chcemy wyśrubować i powalczyć o mistrzostwo Rumunii. Składu? No nie mamy wybitnego. Na pewno potrzebujemy transferów, żeby ten skład uczynić mocniejszym. Dobrze znany z Lecha Poznań tutaj Karlo Muchar. No co by nie mówić, jeśli masz takiego piłkarza w podstawowym składzie, to świadczy tak średnio, jeśli chodzi o wielkość twojego klubu. Mamy powalczyć o ćwierćfinał Ligi Konferencji i wygrać co się da w Rumunii. Prawie 6 milionów budżetu, ale chciałbym ten budżet jednak trochę podbić. Ale może zacznijmy jednak od zakupów. Na pewno potrzebujemy kogoś na lewą obronę, na prawą pomoc. No i przydałby się też ktoś do środka pola. No i napastnik też by nam nie zaszkodził. Zaczynamy zakupy! Od Tiku, kupionego z Petrolulu za 2 miliony. Duże pieniądze jak na Ligę Rumuńską, ale mam nadzieję, że było warto i ten piłkarz dobrze wpłynie na grę całego zespołu. Następnie Atanasow, ponad 3 miliony, kupiony Macedończyk z Cracovii. I miejmy nadzieję, że odmieni naszą grę w środku pola, bo tutaj zdecydowanie może zrobić różnicę. I tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Muchar się uchował w podstawowym składzie, bo nikogo lepszego tam nie mam. Gramy z Hindią, bo tutaj dość szybko jest pierwsza kolejka. I zaczynamy ten mecz już 14 lipca, jak widzieliście, to się wszystko zaczyna. Dokonujemy zmian, żeby jakkolwiek powalczyć o zwycięstwo, ale mecz kończy się podziałem punktów. Nikt nie zdołał zdobyć bramki. No i sprzedajemy Biloga do Uradu, żeby trochę też pieniędzy pozyskać. Kolingera sprzedajemy do Kasimpasy. Te pieniądze jak za tego piłkarza to jest odpowiednia cena w stosunku do jakości. Następnie Sefer kupiony za 1,5 miliona z Rapidu. Jest to bardzo interesujący zawodnik jak na swoją pozycję i na prawym skrzydle może spokojnie sobie dać radę. I Miowski z Aberdeen. Musieliśmy oddać piłkarza, dopłacić ponad milion. I Macedończyk zasilił nas na pozycji napastnika. Co by nie mówić, graczy z Macedonii Północnej mamy całkiem sporo. I do Gilles Vincent sprzedajemy Bordeanu. Nie miał u nas szans na grę. No i klauzula odstępnego. I mógł spokojnie odejść. No i remis z Uniwersytet Cluj 1-1. Liczyłem na lepszy wynik. Militao do Paris Saint-Germain, Laporte do Interu i Bastoni do Atletico Madryt. To były najgłośniejsze transfery letniego okna. No zdecydowanie królowali tutaj stoperzy. No u nas też były transfery, ale o takich pieniądzach to byśmy mogli tylko pomarzyć. Zieliński do Borussii, też ciekawy transfer. Slavia, Sivaspor i Hajduk Split to jest nasza grupa w Lidze Konferencji i w pierwszej kolejce remisujemy ze Slavią Praga 2-2, więc jest to całkiem przyzwoity rezultat. A jak będzie dalej?
3-3 z Sivasporem, no na razie na zwycięstwo nie mamy co liczyć, ale jest jeszcze trzeci rywal w grupie, a w międzyczasie po 10 kolejkach drugie miejsce w lidze, FCSB zdecydowanym liderem, 5 punktów przewagi nad nami, a jeśli chodzi o ostatnie miejsce w ligowej stawce, drużyna FCU. No zobaczmy też nasz podstawowy skład, który zaczyna się naprawdę fajnie rozwijać. No i wygrana z Hajdukiem Split, no nareszcie wygrywamy w lidze konferencji 2-0. No i wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży, no bo zdecydowanie chcemy sobie podbijać tą ocenę menadżera, bo myślę, że warto. Przenosimy tutaj utalentowanych piłkarzy do drużyny seniorów. Co by nie mówić, to nie jest jakieś wielkie wyzwanie, jeśli chodzi o Ligę Rumuńską, wykonać te akurat zadanie. No i to się bardzo spokojnie udało, no bo tutaj overale nie są jakieś przepotężne. 2-0 z Hajdukiem, no zdecydowanie ta drużyna nam leży. 6 punktów na niej zdobyte. 2-1 również ze Slavią Praga. Kolejne zwycięstwo na naszym koncie, trzecie pod rząd, jeśli chodzi o Ligę Konferencji. I jeszcze Sivaspor ograny, ależ Cluj się rozwinął. Cóż za piękne wyniki rumuńskiej drużyny. I jest pierwsze miejsce, tak jest, Slavia Praga z drugiego, Hajduk Split i Sivaspor żegnają się z rozgrywkami europejskimi. Omijamy dzięki temu też rundę wstępną, a Slavia zagra z Wiktorią Setubal, więc całkiem łatwe losowanie. Po 20 kolejkach wskakujemy na fotel lidera, FCSB na drugim miejscu, Universitat Cluj na trzecim, Petrolul na czwartym miejscu, a gdy spojrzymy na samo dno ligowej stawki, to ujrzymy tam drużynę FCU. No oni zdecydowanie polubili to miejsce, a rozwój zdecydowanie polubił nasz podstawowy skład. No i przegrywamy z Universitat Cluj. No spodziewałem się zdecydowanie tutaj lepszych wyników, ale coś nie idzie po naszej myśli. A jak tam zimowe okno, u nas cisza, spokój, bo pieniędzy w budżecie mało, a Hernandez przechodzi do City, Gonzalo Ramos do Barcelony, a Tapsoba do Liverpoolu. No i w ostatniej kolejce sezonu zasadniczego pokonujemy Uniwersytet Krajowa 3-1, co oznacza, że Cluj ma pierwsze miejsce po sezonie zasadniczym, drugie miejsce FCSB, Farul Konstanca na trzecim miejscu. Jak widzicie, pierwsze 6 drużyn będzie w grupie mistrzowskiej, co za moment Wam zaprezentuję. I jeszcze do tego podział punktów, więc tylko punkt przewagi nad FCSB, reszta drużyn z dużą stratą, no większa ta grupa spadkowa i taki jest podstawowy skład. No i zobaczmy też wyniki rundy wstępnej. Slavia pokonała Wiktorię Setubal, chociaż pierwszy mecz przegrali, a my trafiamy na Lecha Poznań. Oj, zapowiada się interesujące starcie. 2-1 w Poznaniu, tak jest Boateng i Miowski naszymi bohaterami, Kwekweskiri tylko na otarcie łez. Pokonujemy wreszcie Uniwersytet Cluj. O to chodzi. A jak w rewanżu z Lechem 3-1. Gol Skórasia na otarcie łez, Sefer i Petria naszymi bohaterami. No i tak prezentują się wyniki 1/8 finału Ligi Konferencji Europy. A w ćwierćfinale zmierzymy się z PSV Eindhoven. Oj, tu już tak łatwo nie będzie i porażka 2-4 u siebie. No niestety De Jong nas załatwił, a w rewanżu 2-1 dla PSV. De Jong naszym katem zdecydowanie Golmiowskiego na otarcie łez. No i żegnamy się z Ligą Konferencji w ćwierćfinale, a za moment zaprezentuję Wam pary półfinałowe, między innymi z drużyną Slavii Praga, od której byliśmy lepsi w fazie grupowej. No i po 5 kolejkach sezonu, powiedzmy grupy mistrzowskiej, zajmujemy pierwsze miejsce FCSB, strata 5 punktów, Uniwersytet Cluj aż 17, a jeśli chodzi o najgorszą drużynę, tym razem Botoszani 17 punktów na koncie, a nasz podstawowy skład z tygodnia na tydzień wygląda coraz to lepiej. No i też wyniki w Pucharze Rumunii. Zobaczmy pierwszą rundę, jak nam poszło. Pokonaliśmy Mioveni 2-1. W ćwierćfinale FCSB. W półfinale porażkę z Arges. I tak wygląda skład finału. Pokonujemy też Uniwersytet Cluj. No zdecydowanie mamy teraz na nich patent. Dwie bramki Atanasowa. W ostatniej kolejce remisujemy z Hindią 2-2, co oznacza, że CFR Cluj zajmuje w lidze pierwsze miejsce, tak jest, Mistrzostwo Rumunii na naszym koncie. Drugie miejsce FCSB, trzeci Farul Konstanca, Uniwersytet Cluj na czwartym miejscu. Najlepsze w grupie spadkowej Uniwersytet Krajowa, a najgorsze Botoszani, ale się tutaj pogubiłem. Sefer tutaj najlepszym strzelcem, 23 bramki w 40 meczach, drugie miejsce Popescu. Jeśli chodzi o asystentów, rządzi Atanasow 11 asyst i Olaru również tyle. I oni tutaj najlepszym bramkarzem z Farul Konstanca. No i tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Nasze transfery zdecydowanie się spłaciły. Sefer, Miowski, Atanasow czy Tiku. No zdecydowanie poprawili swój overall. I te transfery to był zdecydowanie strzał w dziesiątkę. I nie mogę żadnego z nich żałować, bo idealnie udało się je przeprowadzić. Stosunek oczywiście cena do jakości, jaką dali. No i zobaczmy, kto ma najwięcej występów. Skafet, Burka, Tiku, Boateng, Sefer i to tyle. W bramkach rządzi Sefer, drugi Miowski, a trzeci Petrila. I jeszcze asysty. Najlepszy Atanasow, drugi Sefer, a trzeci Petrila. No i tutaj też możemy sobie zobaczyć, że Miowski był królem strzelców Ligi Konferencji, 11 bramek w 10 meczach, cudowny wynik gracza z Macedonii Północnej. Ocena menadżera 82 na sam koniec, więc jest to naprawdę bardzo solidna ocena. Gdybyśmy może trochę więcej osiągnęli w europejskich pucharach, czy wygrali Puchar Rumunii, to ocena byłaby wyższa. No i teraz puchary, których nie wygraliśmy i między innymi baraże. Więc może zacznijmy od baraży. Tutaj Krajowa pokonuje Sepsi, a w finale Uniwersytet Krajowa, Uniwersytet Cluj i to oni zagrają w europejskich pucharach. Puchar Rumunii dla Petrolul, no pokonali tutaj Arges.
W Superpucharze Europy Real Madryt pokonuje 3-1 Eintracht. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, Villarreal pokonuje w finale Slavię Praga. Liga Europy dla Lazio pokonali Sevillę po karnych. I Liga Mistrzów dla Barcelony pokonali Chelsea. A jeśli chodzi o nas, no to zdobyliśmy Mistrzostwo Rumunii. Niestety nie udało się dołożyć Pucharu Rumunii. W Lidze Konferencji dotarliśmy do ćwierćfinału, więc całkiem fajne wyniki CFR Cluj. Wiadomo, że czasem zdarzało się tą drużyną jeszcze więcej wycisnąć na przestrzeni wielu sezonów, ale jeśli chodzi o jednosezonową przebudowę, myślę, że jest to całkiem przyzwoity sezon. Do bardzo dobrego brakuje zdecydowanie Pucharu Rumunii, no i jeszcze na przykład półfinału Ligi Konferencji, ale nie w każdej przebudowie da się wszystko osiągnąć. Co by nie mówić, raz do roku lubię sobie przebudować jakiś klub w Rumunii, szczególnie CFR Cluj, no bo do tej drużyny mam duży sentyment. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!